Tym razem udało nam się zaprosić na wernisaż i do pokazania swoich prac znakomitego przemyskiego artystę, pana Henryka Lasko. Cudownie się złożyło, że jest stypendystą prezydenta miasta Przemyśla i mógł dzisiaj zaprezentować bardzo bogaty dorobek twórczy, a tematyka jest przemyska, więc bliskie sercu wszystkim Przemyślan. Mamy zarówno malarstwo, jak i rysunki, grafiki.
Jakby temu e, służy idea stypendium e, prezydenta miasta, bo to stypendium przyznawane jest twórcom e, po pierwsze związanym z miastem, czyli e, muszą być to osoby, które e, tworzą dla miasta, tworzą w naszym mieście, pochodzą z naszego miasta, a z drugiej strony ma mieć to oczywiście ten walor promocyjny naszego miasta. Myślę, że wśród tych kandydatów, którzy ubiegali się o stypendium, tutaj niezaprzeczalnie pan, pan Henryk Lasko naprawdę był taką wybijającą się postacią, bo to nie od roku, nie od dwóch, nie od pięciu, ale od wielu lat tak naprawdę w swoich akwarelach promuje miasto.
Od siedemdziesiątego pierwszego roku robiłem sobie szkice e, naszych ulic, z tym, że dopiero w dwutysięcznym ośmieliłem się to e, e, pokazać publicznie, dlatego że malowałem i rysowałem do szuflady małe formaty. Przemyśl jest miastem bardzo wdzięcznym do rysowania i malowania. Rysunki piórkiem i ołówkiem robię bardzo wierne. Akwarele już raczej są takie no, dopasowane do, do atmosfery, do tworzenia.
Zależy nam bardzo, aby ten Przemyśl wypromować, aby zamek, który jest jedną z największych perełek naszego miasta, tętnił życiem i ciągle miał jakieś nowe tchnienie. I myślę, że to się nam udaje.